Cześć! Dziś w Math and Logic wracamy do zagadek z problemu trzech ciał, a w zasadzie z trzeciej książki, czyli Koniec śmierci. Pierwszą i najtrudniejszą rozwiązaliśmy tutaj, a teraz ugryziemy pozostałe dwie. Zagadka pierwsza. Mamy żarówkę, która pierwszy raz mruga po minucie, drugi raz po kolejnych trzydziestu sekundach, trzeci po kolejnych piętnastu i tak za każdym razem o połowę szybciej. Ile razy mrugnie żarówka w ciągu dwóch minut? Pauza i liczcie. Jesteście gotowi na odpowiedź? Bardziej oczywista jest wersja tej zagadki, kiedy coś odejmujemy, a nie dodajemy. Na przykład dzielimy ciasto. Pół całego ciasta dostaje pierwsze dziecko, połowę z reszty, czyli ćwiartkę drugie dziecko i tak dalej. Ile dzieci dostanie ciasto, zanim go braknie? Od razu powinno nam się zapalić światełko odnośnie nieskończoności. Takiego ciasta nigdy nie braknie, bo zawsze zostanie coś dalej do podziału. Identycznie jest z żarówką. Każde mrugnięcie coraz wolniej przybliża nas do dwóch minut, ale będzie nieskończenie wiele mrugnięć, zanim tam dotrzemy. To jest jakby dwuminutowe ciasto i pierwszemu dziecku dajemy jego połowę, czyli minutę. Druga zagadka. Mamy sekwencję liczb osiemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, dwadzieścia sześć. Jaka będzie kolejna liczba w tym ciągu? To już dość typowa zagadka z testów na inteligencję, choć może starszego typu. W takich zagadkach prawie zawsze chodzi o ustalenie, jak zmieniają się kolejne liczby ciągu, przez dodawanie, odejmowanie lub mnożenie, dzielenie. Ale często ta różnica nie jest stała, jak w naszym przypadku. Od osiemdziesięciu dwóch trzeba odjąć trzydzieści dwa, żeby dostać pięćdziesiąt, a od tego odjąć dwadzieścia cztery, żeby dostać dwadzieścia sześć. Mamy więc ciąg różnic trzydzieści dwa i dwadzieścia cztery, czyli malejące wielokrotności liczby osiem. Można więc przypuszczać, że kolejna różnica też będzie mniejsza o osiem, czyli szesnaście. Jeśli od ostatniej liczby ciągu dwadzieścia sześć odejmiemy szesnaście, to dostaniemy dziesięć. I to jest prawidłowe rozwiązanie. Choć ten sam efekt można uzyskać inaczej i to jest bardziej elegancki sposób. Odejmijmy jeden od wszystkich trzech liczb naszego ciągu. Daje nam to osiemdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć. To wygląda bardzo regularnie, prawda? To są kwadraty kolejnych malejących liczb nieparzystych. dziewięć kwadrat to osiemdziesiąt jeden, siedem kwadrat to czterdzieści dziewięć i pięć kwadrat to dwadzieścia pięć. Zgodnie z tym kolejną liczbą ciągu powinno być trzy kwadrat plus jeden, czyli dziesięć. Ciekawa zależność, że kolejne kwadraty liczb nieparzystych rosną o wielokrotność ósemki. Potrafi to ktoś wyjaśnić w komentarzu? To tyle na dziś, ale na kanale znajdziecie więcej zagadek oraz metody szybkiego liczenia w pamięci, a tu możecie subskrybować kanał. Dzięki za oglądanie.